Witam w kolejnym odcinku. Dziś bierzemy na tapetę prawdziwego giganta wśród diesli koncernu Volkswagen, silnik trzy zero T D I. Ta trzylitrowa, sześciocylindrowa jednostka napędowa przez lata gościła w wielu prestiżowych modelach Audi, Volkswagena i nawet Porsche, oferując imponujące osiągi i moment obrotowy. Zacznijmy od zalet, bo tych jest naprawdę sporo. Przede wszystkim trzy zero T D I to synonim świetnej dynamiki i wysokiego momentu obrotowego. Ta jednostka poprawi za-, potrafi zapewnić potężne przyspieszenie i elastyczność w każdych warunkach drogowych. Wyprzedzanie, jazda pod górę czy holowanie przyczepy nie stanowią dla niej żadnego problemu. Kolejnym plusem jest wysoka kultura pracy. Sześciocylindrowa konstrukcja zapewnia płynną i cichą pracę silnika, co znacząco podnosi komfort podróżowania, zwłaszcza na długich dystansach. Wiele wersji trzy zero T D I łączy dobre osiągi z rozsądnym zużyciem paliwa, jak na silnik o takiej pojemności i mocy. Oczywiście nie jest to jednostka super oszczędna, ale w trasie potrafi zaskoczyć pozytywnie. Nie można też zapomnieć o trwałości. Generalnie trzy zero T D I uchodzi za solidną i wytrzymałą konstrukcję, o ile jest regularnie serwisowana i odpowiednio eksploatowana. Warto również wspomnieć o prestiżu, jaki wiąże się z posiadaniem samochodu z takim silnikiem. Jednostka V sześć T D I dodaje autu charakteru i podkreśla jego wyższą klasę. Niestety, jak każdy silnik trzy zero T D I ma również swoje wady. Jedną z potencjalnych bolączek są koszty serwisu i napraw. Ze względu na bardziej złożoną konstrukcję V sześć, więcej komponentów, ewentualne awarie mogą być droższe w usunięciu niż w przypadku mniejszych, czterocylindrowych diesli. W niektórych wersjach i rocznikach mogły pojawić się problemy z układem wtryskowym Common Rail, turbosprężarką czy filtrem cząstek stałych D P F, zwłaszcza przy wyższych przebiegach i niewłaściwej eksploatacji. Warto również zwrócić uwagę na układ dolotowy, w którym z czasem może gromadzić się nagar, ograniczając przepływ powietrza. W niektórych modelach Audi z wczesnych lat produkcji trzy zero T D I, na przykład B siedem A cztery A sześć, mogły występować problemy z napędem pompy oleju, co w skrajnych przypadkach mogło prowadzić do zatarcia silnika. W nowszych generacjach ten problem został rozwiązany. Jak to wygląda z kosztami? Koszty zakupu samochodów z silnikiem trzy zero T D I są zazwyczaj wyższe niż w przypadku modeli z mniejszymi jednostkami napędowymi. Na rynku wtórnym ceny są zróżnicowane w zależności od modelu, rocznika, przebiegu. Koszty eksploatacji mogą być wyższe ze względu na potencjalne większe zużycie paliwa, szczególnie w mieście, i droższe serwisowanie. Trzeba liczyć się z wyższymi cenami części zamiennych i robocizny. Opinie użytkowników na temat silnika trzy zero T D I są w większości pozytywne. Kierowcy chwalą sobie wysoką moc, moment obrotowy i kulturę pracy. Wielu docenia trwałość tej jednostki. Negatywne opinie często dotyczą wysokich kosztów serwisu i napraw w przypadku awarii. Właściciele podkreślają, że regularne serwisowanie i stosowanie się do zaleceń producenta są kluczowe dla długiej i bezproblemowej eksploatacji.
Podsumowując, trzy zero T D I to mocna i kulturalna jednostka napędowa, która zapewnia wysoki komfort i dynamikę jazdy. Jest to silnik trwały, ale potencjalne koszty serwisu i napraw mogą być wyższe. Jeśli szukacie mocnego diesla V sześć w samochodach koncernu Volkswagen, Audi czy Porsche, trzy zero T D I jest godną uwagi opcją, ale pamiętajcie o dokładnym sprawdzeniu historii serwisowej i kondycji konkretnego egzemplarza przed zakupem. Jakie są Wasze doświadczenia z silnikiem trzy zero T D I? Mieliście jakieś przygody, czy może cieszycie się bezproblemową eksploatacją? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.